Dzień dobry kochani, witam Was w filmie, gdzie idziemy mierzyć moją suknię ślubną. Było już kilka przymiarek, były takie spotkania wstępne, natomiast dzisiaj suknia jest częściowo uszyta i dzwonimy.
Dzwonimy. Dzwonimy, może sukienka już nam otworzy.
Jesteśmy podekscytowane. Robert Czerwik na nas czeka.
Totalnie.
Mamy y, szampany. Będzie dobra zabawa.
I będziemy świętować. Mam nadzieję, że już po prostu wyjdziemy dzisiaj mega zadowolone. No ja widziałam początkową wersję papierową sukienki i wyglądało mega, także jesteśmy podekscytowane.
Na, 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 na.
A nie, poczekaj.
Marry me, marry me, marry me, marry me.
Say yes!
Yes, marry me.
A nie, która była piosenka, co ci Luka mówił? Już mi niosą suknie z welony, już cyganie czekają z muzyką.
To ja. To mi.
Cyganie czekają.
Podobno, ale wiesz, że podobno ta piosenka jest smutna, a nie szczęśliwa.
Ale to już mi niosą suknię z welony?
Windą do nieba.
A windą do nieba, no to tak trochę brzmi, jakbyś umierała.
A tu dopiero początek życia mi się zaczyna. To jest przepiękny moment w życiu.
Słuchaj, dzisiaj słońce wyszło.
Jedyny. Tak, dzisiaj jest super pogoda. Dzień
Dzień dobry.
O Boże, Czy słyszałyście nasze wrzaski?
dobry.
No właśnie mówiłam, że stwierdziłam, że może poczekamy chwilę.
Nie. Nic nie słyszałam.
A ja sobie dopiero uzmysłowiłam.
Boże, znowu, znowu będziecie pić?
Patryk przyjechał spóźnionym pociągiem, nie tym i ten, no.
A jak?
Dobrze, wody, coś ten? Czy...
Yy, już szampana mamy.
Ta, aha, zamiast wody.
Znowu, znowu!
Ale trzeba go do lodówki, nie?
Tak, do lodówki schowajmy, żeby był chłodniutki. Ostatnim razem, jak tutaj byłyśmy... <laughs> Nie mogę takich... O, nie chciałam tego.
Jedz, jedz. A ja chciałam.
Mm. Ostatnim razem, jak tutaj byłyśmy... Poczekaj, bo teraz mi wiórki wylecą.
Dobra, to wyjedz.
<laughs> Żeś mnie załatwiła. Idę się poprawić.
Chciałam ci osłodzić życie. Poszłaś nigdzie.
Jestem z powrotem. Ostatnim razem, jak tutaj byłyśmy, yy, były wszystkie moje dziewczyny. Była również moja mama. Dzisiaj jesteśmy z Olą i zaraz przyjdzie moja mama również. Dziewczyny niestety nie mogły, bo mają swoje życie. <laughs>
A ja nie mam.
Nie wiem, jak to się stało.
Dobrze, karniczek mi spadła.
To nie przeze mnie.
Ojej, oj, spadł karnisz!
Dzień dobry.
Dzień dobry. No, jaka piękna.
Dziękuję bardzo.
Dwie piękne kobiety.
Dwie piękne. Dzisiaj jesteśmy w okrojonym składzie, ale ja stwierdziłam, że nawet lepiej, słuchajcie, bo jak jest dużo dziewczyn, to jest taki bałagan, mes, wszystkie mówią, nie, tak ładnie, tak brzydko, a dwie, jedna, druga powie i było bałaganu dzisiaj.
Tak, wiesz co, tym bardziej, że to jest... Bo ja chciałem, wiesz co, też jakby du dużo więcej rzeczy zrobić, ale tak mnie też zainspirowałeś tym, że powiedziałeś, że też dużo tej tkaniny i czegoś, więc tak się bałem, kurczę, przyszyję, zaszyję, się nie zabiję, że za mało widać tego brokatu, <laughs> więc wiesz.
Nie, nie. Dzisiaj będzie tylko
Czyli co, dzisiaj mamy pewne elementy, które łączymy, tak?
Tak. Nie no, mamy już bardzo dużo w ogóle, wiesz, tylko jakby rzeczywiście jest dużo takich teraz rzeczy kosmetycznych.
Dużo.
Bo ja też tak zwróciłem uwagę na to, że wysłałem też ten filmik z tą suknią taką pewną, to jak tam sobie biegła pani i powiedziała, że nie chcesz takiego efektu.
Tak. Tak.
Więc tam mamy bardzo dużą suknię, więc trzeba zobaczyć, czy na przykład nie skracamy trenu mimo wszystko. Wiesz, mi się podoba, bo jest bardzo, na, tak naprawdę bardzo na bogato. Wygląda przepięknie, jest spektakularnie, ale musimy rzeczywiście podjąć takie decyzje dzisiaj kosmetyczne, estetyczne, żebyśmy po prostu byli pewni w stu procentach.
Dobrze.
Ja też przygotowałem dużo płatków, żebyśmy sobie mogli je podokładać, podopinać szpilką, zobaczyć jak, gdzie, jak wysoko.
Ekscytacja jest pełna. Dobrze.
No, więc wiecie.
Dobrze. Jestem gotowa.
To co, może mierzymy już, co?
My też jesteśmy gotowe.
Jesteście gotowe?
<laughs> Tak.
Idziemy?
Tak.
No stójcie, a ja odsłaniam.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Już?
No.
Już! Chcemy ją zobaczyć!
Już tak. Ale piękna.
O M G. W ogóle się, jakby tam patrzyliśmy na ten materiał, nie spodziewałam się tego. Spodziewałaś się tego?
Piękny, Jezu, piękny. Wygląda jak, wygląda jak sukienka, y, sukienka Zendai na Met Gala miała kiedyś taką...
Że jest tak bogato?
Nie mów nic!
Ale do nich, wiesz ile jest?
To wytniemy, to wytniemy.
Wiesz ile jest Zendaya na Met Gala? Brzmi już zajebiście.
No,
Dobra, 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 no to co teraz mam mówić? Czy mierzyć?
Zaraz będziemy, zaraz będziemy mierzyć, wiesz, bo tak, przygotowałem takie jedno oszukane ramionczko, żebyśmy zobaczyli, czy chcemy te ramionczka,
Ja chodzę, oglądam. Ja muszę też
Jesteś zazdrosna?
ale zobacz
Też już chcesz wychodzić
Pięknie,
sobie, wiesz co,
za mąż?
przepięknie, będziesz przepięknie wyglądać.
chodźcie sobie z tej strony, zobaczcie dziewczyny jeszcze.
O wow.
Ania, Marta, sobie zobaczyć.
Przepięknie.
piękny jest ten materiał.
Zobaczymy sobie, czy więcej, bo wiesz, też się bardzo zasugerowałem tym, że powiedziałem, że chcę, żeby było dużo widać tej tkaniny, nie? Bo normalnie w projekcie
Ale ta tkanina jest
Ja już nie
odtąd,
przepiękna, no.
pamiętam, co mówiłam, ale...
bo wiecie, w projekcie, <laughs> bo w projekcie odtąd już są płatki, nie? Tutaj z przodu.
Mhm.
No.
Ale musimy też zobaczyć, czy potrzebujemy tak dużo, no bo też nogi muszą nam fajnie wyjść, nie?
Tak. Tak, tak.
Więc tu już zacząłem wchodzić na boczki tymi płatkami. No i wiadomo, góra. Czy może, czy robimy jakieś płatki na tym, czy robimy dopinany rękawek, wszystko sobie musimy zobaczyć, nie?
Czyli to zaraz uzgo... Dobra, ja chcę już mierzyć.
Piękne to, piękne.
Bo kawałek, co?
Mogę mierzyć?
Tak, tak.
Bo jest klasa, ale też jest klasa taka, nie?
I ma piękny kolor, tak? Bo jest taki
Piękna jest.
Jest, y, i nie jest taka typowa, prawda?
biel, ale tak, tak, nie jest.
I co?
Jest piękna.
No fajne.
No, będzie.
Ale odsłoniła się ta zasłona i tak...
Za mało, za mało wszystkiego, wiesz.
I ty mówisz... Aaaa! Ja nie wiedziałam, głowa mi się wyłączyła, wiesz?
Piękna, piękna. Ale tak...
Zawsze można dołożyć.
Naprawdę.
Już taka piękna!
Angelika, jak ty to założysz, to zobaczymy, jest naprawdę dać taką opcję.
Wchodzę już w to?
Tak. My cię zostawimy,
Dobrze.
To teraz
Yy,
założysz sobie
robimy...
chwila przerwy.
gorset.
Zanim przymierzę jeszcze swoją suknię piękną, to stwierdziłam, że pomierzę suknię Roberta, która już ma uszyte, żeby zobaczyć porównanie. Może żebym wiedziała, wiesz, czy te mi się spodobają, czy jednak ta, która jest uszyta już dla mnie, więc...
Kochana, twoje.
Moja?
To to jest, wiesz. Zobaczmy sobie tutaj, też możemy zrobić taką opcję.
Też fajna, taka rom- romantyczna, co?
Tak, że nam może mieć też taki, widzisz, wachlarz na górze trochę wyłożony.
O. Mhm.
Ale popatrz, tu na przykład to jest jakby bardzo ciekawe, awangardowe, ale zobacz, zabiera nam tutaj bardzo ładną linię akurat twoich ramion, które są super, nie?
Tak.
Więc zobacz, jaka jest ogromna różnica, nie?
Tak, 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 faktycznie.
Oh my, my, intimacy is all I need from you to me.
Druga propozycja, w której Ci się bardziej podobam. O, to już jest bardziej mój styl, wiesz? To jest zdecydowanie.
No jaka talia, ciotka, jaka talia, popatrz.
Jak?
Wow.
Ładna.
Ładnie?
Mm.
Pięknie, tak z klasą.
Tak.
Cudo.
Bardzo ładnie.
A jak się w tym czujesz?
Bardzo ładnie. Bardzo, bardzo mi się podoba, wiesz? Jestem w szoku, że tak wszystko tutaj jest fajnie dopasowane. Na przykład ta ta talia.
Ale to są zupełnie sukienki inne niż ty w ogóle wybierałaś.
Niż ja mierzyłam, prawda?
Yy, ale ja uważam, że ty w takich sukienkach wyglądasz pięknie, bo one się zlewają z twoją, wiesz co, skórą, masz włosy, tak wyglądasz świeżo.
Ja, ja mam wrażenie, że tamte to w ogóle są e, modne dwadzieścia lat temu było. <laughs>
Tak, ale, ale, a słuchaj, a jak się ze mną kłóciłaś? Nie, ja biorę tamtą. Ja... Nie, ty nie powiedziałaś, ty nie powiedziałaś tego na filmie, bo tamten film był, tak?
Tak.
Ja już, bo ja nie wiem, czy ja go oglądałam, czy ty mi go pokazywałaś.
No, był, że to.
Ona jak mierzyła tamtą sukienkę, już chciała ją kupić po wyjściu.
Proszę.
Ja mówię, Angelika, zastanów się, to jest twoja pierwsza sukienka. Ona nie, ja kupuję. Na szczęście wszystkie dziewczyny przemówiły jej do rozsądku i teraz twoja finalna to będzie niebo a ziemia.
Tak. To dzięki wam. Dzięki wam.
Nie ma za co, nie ma za co.
A wtedy mówię, Jezu, dlaczego one mnie tak nie rozumieją? Ale faktycznie.
A teraz zrobiłem, patrzcie, taką skromniejszą, nie?
O, też fajnie.
<laughs>
Co to kokarda jest taka?
No, taka kokarda, śmiesznie, co?
Nie, te sukienki są po prostu...
Bardzo fashion. Dobrze, w razie gdy się nie, w razie gdyby mi się nie spodobała ta...
Aha! <laughs> Aha!
To mamy w, w razie
To biorę.
Słuchaj, Czerwik, to ja się chajtnę i wezmę tamtą.
co tą.
Dobra.
Nie, pięknie.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this.
Trzecia propozycja. No. Też jest pięknie, ale bardziej chyba tak zachowawczo, prawda? Tak y, skromnie.
No nie, to, to nie jest twój klimat, ale wiesz co, ale, ale szczerze, dla mnie to jest bardziej kolacja, słuchaj, w Monte Carlo, wiesz, na Wybrzeżu Lazurowym, <laughs> idziesz sobie na y, małże.
Tak. Boże, jak, jak, jak tutaj to faktycznie tak wygląda.
No.
Tak jakoś tak, nie? Mniej mnie.
<laughs>
Zobacz, fajnie wyglądam, chudo. To dzięki tobie. W sukienkach z Zary tak nie wyglądam.
There's a world inside my head.
Jezu, mam na sobie suknię ślubną.
Już? Już?
Dawaj.
Idziemy.
Dawaj.
Ładnie?
Ale piękna, naprawdę.
Pięknie. Jeju, tak.
Boże, cudna.
Czy ty się widziałaś?
Nie.
Pięknie.
Nie, to się zobacz.
I do lustra.
Ładnie?
Nie, no zjawiskowa jest.
Jezus Maria, naprawdę przepiękna. Przepiękna.
Ciotka w talii pięć centymetrów ja mam tutaj.
Tak.
Pięknie.
pięć centymetrów.
Chociaż do ślubu się udało.
A tutaj ta, ta końcówka będzie, nie no, ta sukienka.
<laughs> Jak mnie Luka zobaczy.
Nie, ta sukienka
Oszaleję. Ja oszalałam. <laughs> Nie no.
Tak?
jest
Czyli w
Wiesz, jak widziałam...
boska.
porównaniu z tymi, co mierzyłam ostatnio w salonie, tamtym pewnym, to jak?
Jest boska. Nie, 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 jest boska, stara.
Powiem ci, że jak widziałam ją, wiesz, tak na wieszaku, to zupełnie coś innego.
Tutaj masz w ogóle sylwetkę, wiesz, o co chodzi?
A teraz to jest... Uh.
A, a są dwa takie rękawki?
Jest jeden.
<laughs> To będę tak, sta- wiesz, bokiem stanę <laughs> przy lustrze.
Nie jest za późno, żeby tych rękawków robić, bo ja chyba ich nie chcę jednak. A ja mówię, nie no, zrobię ci takiego do przypięcia i podejmiemy decyzję. Ale robimy je zdejmowane, nakładane, czy doszywane do gorsetu?
Słodka. Yy, wiesz co? Ym, chodzi o to, że jak ja będę tańczyć, żebym...
Że nie chcę, żeby cię ciągnęło.
Ja wiem, że wy byście chcieli zobaczyć, jak ona cała wygląda, ale nie. Nie ma takiej opcji.
O, teraz moje pytanie.
Luka musi mieć niespodziankę. W moich rodzinnych stronach jest taka tradycja, że zawsze ym, goście, kobiety przebierają się w następne sukienki. I ja pobiłam kiedyś rekord na weselu cioci Madzi, miałam cztery.
Chciałam być panną młodą.
Nie, no miałam i miałam na ś- zaślubiny, później na początek wesela, do, yy, wiesz, tego, kto tam złapie welon, oczywiście złapałam ja. Rok temu też złapałam ja, więc...
Znaczy do rosołu, od rosołu i po rosole.
Yy, tak, <laughs> dokładnie.
<laughs>
Jest to piękne, chłopaki. Great job, modelka, great job.
No idź, nie deptaj mi sukni.
To nie, nie, nie będzie, będzie tak.
Nie, jest spoko, co? Nie depczę.
Jest spoko, jest spoko.
Mm-mm.
Bo to jest na tej wysokości, jest okej.
Ten... I teraz oddaj mnie y, mojemu mężowi. Tutaj.
Oddaj mnie.
Tu?
To jest mąż.
No i będzie musiał iść.
Znaczy, słuchajcie, powiem wam.
Do tyłu do mnie.
Wyglądasz naprawdę, Andziu, jak milion dolarów, albo nawet dziesięć.
Pięknie, patrz na to. Patrz, ona nawet...
Mama teraz mówi, że wyglądam jak milion dolarów, a przypomina mi się, jak kiedyś babcia Danusia Luki zobaczyła mamę i mówi: wow, pani Agnieszko, wygląda pani jak tysiąc dolarów. To był, to był oczywiście komplement, babcia chciała bardzo dobrze, ale my tam po prostu posikaliśmy się wtedy, pamiętasz?
Fajnie. Ta pierś, nie? Fajnie to wygląda.
No ale co myślicie, bo ym, myślałam nad fryzurą, pasuje ta fryzura, jak będę miała takiego
Tak, takie coś, takie coś.
Tak, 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 tak.
Mhm.
przedziałek, kok hiszpański, tylko tak ładnie zrobiony.
Bardzo ładnie.
Bo ładnie by też było, gdyby było obszyte takim czymś, ale to ciężko będzie zrobić, no bo to jest... Nie.
Wszystko się da.
Co za mocno już? Mam polot w głowie.
Ile zużyłeś metrów? osiemdziesiąt? Za mało! Ma być sto dwadzieścia! To jest po prostu naprawdę sześć centymetrów.
Jezu, schudłam!
No.
Ale to była na, na moją miarę, czy zrobiłeś troszkę więcej?
Na twoją, na twoją. No mówię ci, no pięć centymetrów.
Nie kłam. Naprawdę?
No.
No przecież by nie robili, Andzia, nie na twoją miarę, no. To jest twoja suknia.
Boże! Schudłam.
Coś tam wynalazło. Mięta.
A zobacz mi tutaj, czy dobrze wygląda. Z tyłu, podejdź.
Z tyłu wygląda przepięknie.
No, nie, ale podejdź jeszcze, bo mi tu coś dziubie mnie. O, w ten gorset.
Stara, bo tu masz... Czy ty...
Ty mi ostatnio codziennie robisz jakiegoś pranka.
A leci wszystko.
Spokój!
No bo ja ci ufam.
Wszystkim, wszystkim.
Ja ledwo przeżyłam z nią te dwadzieścia jeden lat, kiedy mieszkałyśmy razem.
Ja jej... Ja jej codziennie, za każdym razem, ale on...
Przez te pranki, naprawdę. Raz mało ze schodów nie zleciałam.
Ale ona nigdy tak nie robiła.
Tak, i wtedy się uspokoiłam już tymi prankami.
Bo ja poleciałam tak do tyłu, tak ale
Tak.
Czyli taki powinien być.
ładne. Ja ci już nagram.
Wyobraźcie sobie, że stoicie tu jako goście i ja będę szła, okej?
W ogóle nie.
No mi się bez welonu bardziej podoba.
Ale jak szumi.
Że bez?
A jak będę y, jadła rosół w niej i będę siedziała taką? A nie, spoko sobie będzie rosół, tak.
Tam wybierałyśmy.
Bulion, bulion. Był do wyboru albo rosół, albo bulion, więc wzięłam bulion.
Hunting alone, traveling from the deep forest into the sun. In war, there's never an option.